Cześć, siemanko, yy, drodzy widzowie, yy, z tej strony Pan Akiś, ze mną jest drogi Zenon. Przywitaj się, Zenonie.
Dzień dobry.
Powiedz, czym się zajmujesz, kim jesteś? Bo widzowie, tak,
Kim jestem? Bardzo, bardzo autentyczne pytanie, panie y, Akisiu. Je ma y, Zenon oraz zajmuje się montażem na kanale pan, A, pan Podłoga Akiś.
nie musiałeś podłogi dodawać, ale niech będzie, tak. Zenon to jest akurat mój montażysta i także montażysta i też yy, robi mi także miniaturki do filmów.
Jedyny montaż.
A kolejne to jest nasz wielki projekt. Projektem będzie, robimy taki projekt, yy,
Niszowy, niszowy podcast.
tak, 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 niszowy podcast, który mam nadzieję, że nam się faktycznie uda i, i, was, i was też to y, oczywiście zainteresuje. Y, miejmy taką nadzieję, że będzie pincuś glancuś. Y, zbudujemy, jak to się mówi, nie od razu Rzym zbudowano.
Opanował świat. Zapraszam do zabawy! Skibidi toilet boli mnie, śpiewając tę piosenkę. Pomagali na lecimy ratować ziemię. Jesteśmy niepokonani, tę wojnę już wygrywamy. Będą komplikacji z
Czekaj, czekaj, ja, ja chcę, daj mi, proszę, daj mi, ja chcę, ja chcę to powiedzieć.
No.
Tak, pierwszym wywiadem, który w sumie osoba, która będzie u nas pierwsza i mam nadzieję jako nie jedyna, to będzie Shop!
<laughs> Jaka ostatnia?
Jestem Shopu. To jest twórca Twitcha, jego głównym contentem to jest y, Genshin i streamuje właśnie na Twitchu i za niedługo na, y, go powitamy właśnie na podcaście. Te, też to nazwijmy troszeczkę, wiesz, taki y, podcast. Y, zrobimy taki, wiesz, pół na pół, pół wywiad, pół podcast, wiesz o co chodzi, nie? Y, drogi Zenonie, naszym to będzie.
Mhm.
Mamy zamiar y, realizować ten plan odnośnie wywiady. Mam nadzieję, że y, będą się, jak to rzec, przybywać po prostu ludzie. Jakby mam nadzieję, że z, z, w skrócie zaczniemy robić wywiady z małymi twórcami. Potem będziemy dążyć do tak, takich twórców jak na przykład Weza albo Chucken, Admiros. Może nawet Elevena nam się uda namówić. Zobaczymy jeszcze. Bo to ma być właśnie taki bardzo luźny wywiad, nie takie już takie, wiesz co, e, tu, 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 bambo, bambo, szambo.
A kiedy
Przykład, nie wiem, czym się zajmujesz na co dzień oprócz nagrywania na przykład, coś w tym stylu, nie? Dobra, to lecimy do kolejnego naszego punktu w takim razie, czyli nasze cele. Jakie są nasze cele w Zenonie?
I tutaj może daj mi, bo tak, wytłuma- wytłumaczę to.
Wytłumacz naszym widzom.
A więc tak, nasz cel to właśnie przez ten podcast zdobyć nieco liczb, nieco wyświetleń, czy nieco y, subskrypcji właśnie, aby na przykład załóżmy zauważył to ktoś taki jak Eleven czy Weza, czy jeden z wielkich, z większych twórców na YouTubie. Y, I po prostu powiedział, ej dobra chłopaki, no to ja jestem chętny na wywiad, to możemy zrobić wywiad, czy coś tego typu. Także chcemy kiedyś, jeśli ten kanał będzie bardziej popularny, chcemy przerzucić też y, podcast, aby nie był emitowany, że tak powiem, tylko na YouTubie, ale też, że będzie na Spotify'u. Lecz wydaje mi się, że to jak mm, kanał Pan_Akis zdobędzie trochę więcej subów. I teraz przejdźmy do kolejnego podpunktu, czyli po co podcast. I właśnie podcast jest, to, to też wytłumaczę, podcast jest po to, abyśmy mogli, aby, bo, dobra, gadaj ty.
Tak jest. Zenon, ręczasz. A co, a ja? Po co podcast? Jakby moim zdaniem yy, to jest yy, fajna troszeczkę taka sprawa, coś w końcu nowego niż, yy, przepraszam, yy, w końcu coś nowego niż tylko nagrywanie jakichś vlogów albo nagrywanie gier, bo wydaje mi się, że podcast jest bardzo fajnym doświadczeniem i po co to robimy? Po to, żeby robić dużo rzeczy. Jakby mój kanał jest stworzony do tego, żeby było w nim wszystko w jednym tak naprawdę, nie? Że jakieś podcasty, gry, vlogi, inne takie właśnie duperele. I mam nadzieję, że będziemy robić e, dużo podcastów, ale większość raczej planujemy zrobić na Spotify niż na YouTube'a. E, takie właśnie miejmy nadzieję, że też zrobimy tak, że wiesz, nie? E, drogi zadanie, chociaż raz w miesiącu jakiś podcast albo co dwa w miesiącu, nie? Coś w tym stylu, a większość właśnie chcemy zrobić na Spotify'a. Nasze wspaniałe podcasty, które mam nadzieję, że nam się udadzą yy, zrobić. Chcesz coś dodać od siebie, drogi Zenonie?
Tak, że subskrybujcie kanał i, i że też właśnie podcast jest po to, abyśmy, no jak powiedział Aki, udało nam się nawet dostać do Spotify'a, jeśli zdobędziemy trochę więcej numerków.
Tak, tak. <laughs> A więc y, dla nas są najważniejsze liczby w tym momencie.
<laughs>
Zostawiam się. Nowy youtuber, jestem żebrakiem, jestem bezdomny. <laughs>
Kolejny podcast będzie dłuższy, ale kolejnego podcastu możecie wyczekiwać, bo no trochę czasu minie, zanim on się pojawi.
Tak, tak, to jest właśnie to.
Ale się, ale opłaca się, opłaca się czekać.
Tak. E, jakby ten aktualny podcast to jest takie bardziej wprowadzenie, więc nie liczcie na to, że będzie jakiś mega długi i ciekawy, bo to jest dopiero wprowadzenie, jakie mamy plany, yy, czym chcemy się zajmować, yy, jakie mamy tak naprawdę nasze główne cele, czyli naszym celem jest aktualnie, żeby dostać się do Spotify'a.
Miejmy nadzieję, że nam to się uda i też miejmy nadzieję, że nasze podcasty będą wam się podobać na aż tak du-, na ta, aż jak to powiedzieć? Jak to powiedzieć?
Aż na tak dużą skalę? Coś tego typu chciałeś powiedzieć?
Tak, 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 coś tego typu, żeby na dużą skalę, żebyście, nie wiem, swoim znajomym, rodzicom, rodzinie polecali czy właśnie coś w tym stylu. Liczymy właśnie na to, ale miejmy nadzieję, że w końcu Zenon tutaj będzie koło mnie siedział. I wtedy nagramy taki już prawdziwy podcast. Jakby jeszcze mam jeden cel, który chciałbym zrealizować.
No, gadaj.
Eee, chciałbym zrealizować, jak już mamy robić do podcastów. Mam planów dużo, tylko potrzebna mi jest właśnie wasza pomoc, żebyście mi pomogli te plany rozwijać, bo samemu nie dam rady tego zdziałać.
Tak. Tak.
Ja mam zamiar zrobić studio, mam...
Mi potrzebna jest wypłata chyba.
Ja nic nie wiem, nie? Ciesz się, że do jedzenia w ogóle dostajesz w tej piwnicy.
Montaż, no to kurde, no ja zmontuję pewnie ten filmik na jutro albo na pojutrze, nie wiadomo.
Zobaczymy.
Montaż to też nie jest jakaś szybka sprawa, że wiesz, usiądziesz sobie i wiesz, dodasz wszystkie efekty.
W sumie nie ma, w sumie nie ma co się dziwić, bo to masz sobie internet w tej piwnicy i troszeczkę oświetlenie jest beznadziejnie, zimno. No teraz ze mną. Słuchajcie, yy, moją teorią jest takie, jak to się zaczęło ta yy, Pandora. Puszka Pandory się otworzyła niby, wszystko jest piękne, picuś, glancuś, nie? Ale moim zdaniem to wyglądało tak. Gdzie mam telefon? Czekaj, czekajcie, czekajcie. Taki... Yy, sobie tak myśli Wardęga. Hmm, co by tutaj zrobić? No nudzi mi się troszeczkę. Ej, a może jakąś dramę zrobimy? I tak Konopski? Halo? Konopski? No tak, tak, no. E, mam pomysła, no, mów jakiego. E, chcesz rozpierdolić połowę polskiego internetu? No w jaki sposób? No zrobimy o właśnie słowo na P, czyli no, e, będziemy szukać ludzi, e, co kręciły z dwunastolatkami, nie? On Konopski takie, dobra, spoko, robimy to, to ma plan wypalić, będziemy mieli kupę siana, nie? Coś w tym stylu, to jest taka moja teoria, która jest błędna, ale...
Nawet polski rząd nas zauważy.
I tak właśnie powstała ta cała afera. To, to jest moja teoria, która jest fejkowa tak naprawdę, ją wymyśliłem chwilę temu.
A co jeśli tak naprawdę jest prawdziwa?
Jeśli jest prawdziwa, jestem Bogiem. W skrócie, jestem nieśmiertelny.
Jestem Bogiem.
Uświadom to sobie.
To sobie, sobie.
Też naszym celem jest to, żeby wystąpić u Kuby Wojewódzkiego. Kuby Wojewódzkiego? Jak on się tam nazywa?
Sobie ciebie siedzącego na kanapie u Kuby Wojewódzkiego.
Co to było, Zenon? Czy ktoś się tam bije? Radość nie radość, młodość nie wieczność. Pamiętasz?
A jaką cywilizację wybrałeś w Rise of Kingdoms?
Tak. Japo- wiadomo, że Japonię. Japońską cywilizację.
A czemu?
Bo mają plus dziesięć procent do wpierdolu, plus dwadzieścia procent do kradzieży i plus pięćdziesiąt procent do samozniszczenia.
Mieszkańców Afryki. Przepraszam widzowie, że zachowałem się jak pet i był to strasznie czarny humor, więc postanowiłem, że wytnę ten żart. Możemy pogadać, o czym możemy pogadać?
O dziewczynach na przykład, takie mają fajne. Jeden pies.
Ja się jeszcze o dziewczynach gadać.
A, no o dziewczynach.
<laughs> Dobra, powiedz.
Pamiętajcie, nie opo- w tych dzisiejszych czasach nie opłaca się mieć dziewczyny, ale to jest tylko moje zdanie, nie bijcie mnie, błagam, nie chcę być bity.
Nie.
Mam, mam miecz z tyłu. Czekaj, nie zawaham się użyć. Proszę, mam katana. A więc nic mi nie zrobi, ta?
Katanę chyba, no i słuchaj, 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 ale ty nie mów o, ty nie mów tak o dziewczynach, wiesz jak ty musisz mówić, ty musisz dać poradę, jak zrizować dziewczynę.
Nie. Czyli co to znaczy zrizować? Ja jestem boomerem, ja nie wiem, co to znaczy, chłopie. Mów do mnie po polsku.
A, no zapomniałem. Chłop spędza dwadzieścia godzin na TikToku i nie wie co to riz. E, no to tak, musisz...
<laughs>
Tekst na podryw dawaj.
O, teksty na podróż. Mam taki jeden fajny zapisany, bo ja go nie pamiętam, musiałem go specjalnie zapi- zapisać. Na, czekajcie, muszę znaleźć sobie szybko na telefonie. On jest zarąbisty, ale i też nie. Muszę to znaleźć, czekajcie, moment. Mam, mam, mam. Tekst na podryw, nie?
No, się boję już, ale gadaj.
Twoje lustro musi mieć naprawdę ciężko, bo musi odwzorować taki ideał jak ty. Proszę, macie tutaj tekst na podryw.
<laughs> Myślałem, że powiesz coś w stylu twoje lustro ma, musi mieć...
Twoje lustro ma naprawdę ciężko, bo jak cię widzi, to pęka. <laughs> Mnie w YouTube'a, w skrócie.
W sumie to każdy jest młodszy od ciebie, dinozaurze. Jeszcze.
Dobra, powiem wam, o, dam taki poradnik yy, odnośnie jak, pod, jak sami zauważyliście, że w Żabkach pracują dziewczyny dziesięć na dziesięć, maksymalnie osiem na dziesięć. Czasami się zdarzy taka jakaś pięć na dziesięć. To tam zależy od was, jaki wy macie tam, wiecie, tam mm, jak to się nazywa? Yy, nie pamiętam. Zapomniałem, ale nieważne, mniejsza z tym, nie?
Gust. Gust.
Yy, patrz, robicie sobie normalnie i co?
Gust. Gust.
Gust, tak, tak, gust, gust, tak, dzięki Zenon. Na przykład, nie wiem.
Alternatyw.
Żabki tam macie obczajoną, nie wiecie co tam tu, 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 nie? Pierwsze co wchodzicie, mówicie dzień dobry, jeśli kasa znajduje się blisko drzwi, bo czasami są takie żabki, gdzie się znajdują. Wchodzicie, mówicie dzień dobry, robicie sobie normalnie zakupy, nie wiem, kupujecie sobie, nie wiem, jakiś napój, czy zupkę chińską, czy tam piwo, obojętnie co chcecie tak naprawdę.
Mhm.
Potem podchodzicie do kasy i się pytacie kasjerki, yy, takie mówicie najpierw, ej, mam ochotę na coś słodkiego, co pani poleca, nie? I ona, pierwsze co jej wpadnie do głowy, yy, poleci wam yy, ulub swój ulubiony yy, słodycz. Powiedzmy, że to będzie Kinder Bueno. Powiedzmy, że Kinder Bueno.
No.
I bierz, ona pole, powie ci, no Kinder Bueno polecam. No to bierzesz te Kinder Bueno, płacisz za to wszystko, bierzesz zakupy, a Kinder Bueno zostawiasz. Ona wtedy do ciebie powie prawdopodobnie, ej, przepraszam pana, zostawił pan Kinder Bueno. A ty, a ty nagle mówisz, niech pani sobie zostawi i idziesz dalej i ona już następnym razem jest twoja, uwierz mi, tak działa. Tak działa system żabkowy.
Taki,
No.
taki gigaczat.
Tak. Nie umiem gigaczada. Jest.
Dobra, no to... Um,
Skończyłem już. Możesz już, już gadać. Skończyłem.
z żabki wchodzisz, kupujesz piwo.
Kupujesz piwo i potem patanika dajesz. Chodź, idziemy się najebać. <laughs> Idziemy i na się napić.
Kupujesz zupkę chińską, podchodzisz do kasy i... Dobra, czekaj, jeszcze mów, mów, mów.
Skończyłem.
No to się żegnaj.
O, e, miło było, ale się skończyło. Smacznego jak jecie, albo dobranoc jak się kładziecie spać.
Wspólny jakiś horror, bo ty jesteś pusią w horrory, a jestem zajebisty.
Ej, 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 ej. Wiedzieć na koniec, ja chcę żart.
A, to weź.
Wiesz, ile jest potrzebnych yy, nauczycielek, żeby przypilnować yy, dzieci w podstawówce?
Ja.
Ze stu.
A.
Nie zrozumiałeś się? Ze stu.
Jeszcze raz.
Ile jest potrzebnych mm, ludzi, yy, żeby przepilnować klasę w podstawówce? Stu.
No.
Stu. Chodzi o stewarda.
O,
Co? Gdzie? Ja nie wiem, ja wychodzę, nara.
o ty.